Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Aleksandra Łapot. Zrobiliśmy szybko kilka kroków w przód i pękały krwawo dojrzałe wiśnie, cierpkim sokiem pieczętując stopy. Rozum przemoknięty pragnieniami szukał spokoju w wyschniętej krtani, a głód chował się między palcami, spłoszony obfitością smaków. Nie było miejsca na to i czas lękliwie przemykał łudzony obietnicami końca, jak ten kot Schrödingera. Nigdy tak dobrze nie smakowała nauka o atomach. Czytał Bogdan Dmowski.